Cześć, witam wszystkich i zapraszam do zagrania w grę Nekketsu Street Basketball. Naszym głównym bohaterem będzie Kunio, który teraz bierze udział w turnieju. Odpowiadając na pytanie, wygrywa lot samolotem i zmierzy się na turnieju w koszykówce. Dołączą do niego jego dwóch przyjacieli, którzy podepną się na gapę jakby w samolocie. Będą lecieć na kole, zaraz zobaczymy ten obrazek. Tu widzimy właśnie, jak odpowiada na pytanie i udaje mu się wygrywać. Ma 100 punktów, drugi ma 80, a trzeci najgorszy ma 30. Wstęp jest trochę długi, ale da się żyć. Tu coś piszą, że właśnie Kunio nie może uwierzyć, że wygrał w tym turnieju. Leci sobie zadowolony samolotem. Pierwszą klasą. A tu nagle na dole dwóch jego kumpli, którzy się chcą do niego dołączyć. Przywiązali się, jak widzicie, liną do koła. Jakby nie mogli wydać na bilet w drugiej klasie na przykład. Albo w ekonomicznej. Trochę ten wstęp rzeczywiście za długi jest, ale gra jest fajna. Można grać albo z kimś, albo samemu. Polega to na tym, że po prostu będziemy toczyć turniej koszykówki z różnymi państwami świata. I musimy go wygrać oczywiście. Gra jest też trochę długa z tego powodu, że po prostu dwa razy musimy walczyć z jedną drużyną co najmniej. Pierwsze starcie i rewanż. Ale za każde zwycięstwo dostajemy od nich jakąś taką upominek, który na przykład nam dodaje do naszych siły albo szybkości, precyzji. No jak widzimy, gra się w końcu zaczyna. Hot Street Basketball, no. Ja zagram akurat z bratem na dwóch. Tych drużyn trochę jest w części świata. No i gramy chyba na naszym boisku. Nie, na skate'owskim boisku gramy. To będzie nasz pierwszy przeciwnik. Gra jest szybka, łatwa i przyjemna, nawet są super moce. Specjalne ciosy. I każdy z zawodników ma swoje jakieś indywidualne umiejętności. Jeden ma szybką nogę, drugi rękę. O, i właśnie udało się zrobić supermoc. Padły aż trzy kosze.
Ja tam tylko z ręki nawalam na dole. Wsad też poszedł, nawet drabiną się posłużyłem. I teraz lecą na nas z kontrą. Ale coś lekko mu nie wychodzi. O nie, nawet trafił. Ale idziemy. A, chciałbyś piłkę, a dostałeś jakąś deskorolką. No teraz ja też zrobiłem wsada. I znowu wsad, tylko szkoda, że nie na ten najwyższy kosz. Bo daje więcej punktów. Dostał z buta, to się nauczy, że nie wolno brać piłki. Gra jest naprawdę łatwa i można się przy niej odprężyć. Ponawalając różnych przeciwników po pyskach. Oni też zresztą nie są tacy niewinni. Też próbują swoje robić. I udało się wsad na najwyższy kosz zrobić. Aż odpadł. W grze są dwie połowy po około 2 minut. Więc trochę to jednak czasu zajmuje. Aż dwa kosze nam teraz odpadły. Idziemy je zawiesić do przeciwników. Przynajmniej będziemy nabijać więcej punktów. Nie wiem, co się stało, ale końcówkę obrazu mi ucięło i nie widać naszej punktacji. A trochę prowadzimy. Mam przynajmniej taką nadzieję, że prowadzimy. Idą z koszami, próbują przerzucić do naszego tego. Trzeba je dobrze zarzucić. O, teraz nawet dobrze rzucił z połowy, ale nie trafił na szczęście. Idzie znowu z koszem do nas. Bierz tam kosz i idziemy go zarzucić. No, udało się, wisi. I tej połowy zostało jeszcze niecałe 30 sekund. Musimy coś trafić, żebyśmy nie przegrali. Nie wiem, co ja kombinuję. Podskakuję zamiast... O, jest, udała się moc. No i tak to na najniższy kosz to nie jest za dobrze. Nie ma kosza, to gdzie ty rzucasz? Koniec połowy. A przez to, że mi ucięło obraz, to nawet nie widzę, czy wygrywam, czy przegrywam. A nie, połowa trwa 3 minuty aż. Zamiast dwóch. Trochę będzie tej gry. Podzielę ją pewnie na party. By zajęła mi około 2 godzin przejście całej gry.
Ach, nie udało mi się go złapać. No. Jak jednego powalisz, to przyjdzie kolejna. Jak chwasty co chwilę się mnożą. Prawie bym go już dopadł, ale się udało. Trafił, proszę, spod naszego kosza. No jak tam tylko leje. No, jeden niestety nie przeszedł. I wsad na najwyższy kosz, o to chodzi. Ja próbuję moc zrobić i coś nie wychodzi. I znowu nie wyszło. Tylko wsad tym razem wyszedł. Moc się robi 2 na raz, 2 na raz i przycisk strzału. Ale nie zawsze mi to wychodzi. To ładnie kiwnął przed chwilą, ale nie wiem kogo. Powietrze chyba. A myślałem, że wszystkie wpadną. Nie udało się tu też na szczęście trafić. Bierz to i rzucaj, chłopie. Nie ma czasu. Myślałem. A, zrobił wsad na drugi kosz. Niech się cieszy, udało mu się. Drabina w koszu. Nie myślałem, że w koszu. To koło kosza. Łapać go. O, dostaliśmy z jakiegoś łańcucha po łbie. Ładnie trafił. Ach, dopadźcie tym łańcuchem. Jeszcze 30 sekund tej tercji. To już niedługo. Myślałem, że znowu trafi od naszej połowy. Znowu mi spierdzielił, nie dał się złapać. Co, on tak będzie biegał sobie od tego pomieszczenia do pomieszczenia? I koniec. Wygraliśmy 59 do 39. I tak jak mówiłem, dostaniemy jakąś teraz paczkę, która ulepsza nasze możliwości. No i zaraz ją założymy, zobaczymy, co daje. Wędruje, widzę, do mnie. Nie wiem, co dała, ale niech będzie. I kolejny mecz. I znowu, bo oni będą mieli jakieś specyficzne umiejętności. I też ciosy, którymi nas będą atakować.
No i nie udało mi się trafić. I zrobił moc, więc pierwsze punkty wędrują do nich. I to nawet jeszcze 3 kosze musiał wbić, no. Cwaniak jeden. Ja znowu nie trafiłem. Jemu też się na szczęście nie udało. No, traf teraz dobrze. Jest, pierwsze punkty dla nas. Ale nas pozamiatali. Oni jakieś mają podjazdy główką, że lecą po ziemi. I z nogi też tak atakuje z wyskoku. Jest, wsad na najwyższy kosz. Ale chyba tylko jeden wpadł. Ale jeszcze się rozegramy. Pokażemy im klasy. Ale zauważyłem, że ten Kunino i Rick w większości gier Nesku rywalizują ze sobą, albo są w drużynie. Albo nawet jest motyw tak jak tu na początku. Nie, nie w tej grze. No bo jest właśnie tak w hokeju był taki motyw, że na początku byli przeciwko sobie, a potem grali ze sobą w drużynie, się połączyli. O, kosz odpadł. Udało się go przykleić. Bierz piłkę i rzucaj. No, no, no. Nie trafiłem. No, prawie by ktoś może trafił. Jest, udało się, wpadło. Tu trzeba jakąś supermocą zaraz znowu na najwyższy kosz trafić i będzie spokojne prowadzenie. Ach, myślałem, że siądzie. Rzucaj tam, ja ich powstrzymam chwilę. Ach, już ich utrzymałem. Z kolanka dostałem i tyle. Ale mogliby to rzeczywiście skrócić troszeczkę trwanie tego meczu. Do 2 minut starczyłoby. Rzucaj, rzucaj, bo już się kończy czas. Tyle. Kolejna połowa. Musimy pokazać, kto tu rządzi.
I znowu pierwsze punkty dla nich w tej połowie i tak zawsze trzy kosze muszą wpaść. Trafił spod naszego kosza znowu. Ma dobrą celność ten Kunino. Ale znowu dostałem po łbie. Ale się odwdzięczę. Macie z piąchy. No, no rzucaj, rzucaj, rzucaj. Trochę nas teraz sklepali, ale nie damy się. Idę po drabinę i dostał drabiną jeden. Teraz i drugi. Jeszcze podałem piłkę nawet. Udało mi się rzucić i trafić. I kolejny celny. Podał pod swój kosz znowu? No się zapewnie dają nam fory. O, kurde, nie trafiłem. Ale blisko było. No ale teraz się udało. Ten Kunino ma naprawdę dobry cel. Czy celność, jak ktoś tam woli sobie odmieniać? Zrób tą supermoc i byłoby dobrze. Sklepali mnie tylko, bo się bawiłem. Ach, prawie by dostał tą drabiną. Jeszcze minuta. Ale przełapał teraz w locie piłeczkę. Dobry jest. Gdzie tam rzucasz? Już myślałem, że trafię do swojego. Dostał drabiną, no. Tylko teraz do kosza trafiać. Znowu nas sklepali, ale dostał z kolanka. Jeszcze ja poprawiłem, ale znowu przełapał piłkę. Nie nauczył się, że ruszać nie wolno. O, wsad na drugi kosz, nie jest tak źle. Jeszcze takich kilka i będziemy mieć dobre prowadzenie. Ach, przeskoczył mnie. Myślałem, że poleci na mnie prosto. No rzucaj, rzucaj, rzucaj. Sklepali mnie tylko, bo dalej chciałem moc zrobić. Koniec. Wygraliśmy. Chyba. No wygraliśmy. 55 do 42. To nie takie miażdżące zwycięstwo, bo to kilka koszy do przodu i by nas pokonali. Jest kolejny prezent. Idziemy dalej. Tu nałożymy sobie to, co dostaliśmy. O, pomyliłem się, ale tu są jakieś specjalne umiejętności, które mamy.
Ciekawe, co to daje. Shot powiększa. Więc damy to raczej mi, bo ja mam mniejszego shota niż Kunino. No, zwiększyłem się troszeczkę jeszcze, jakby tak jump. Skok podwiększyć byłoby już dobrze. Teraz też walczymy na jakimś czyimś boisku. Jakieś świece goście mają, czy co to jest? Doktorki szalone. Floryda. Dostali przekopy na początku. Jakie tańce, jak mi chcą dopaść z piłką. Jest pierwszy punkt dla nas. A, oni są ci, co się przenoszą. Mogą się teleportować za piłką i gdzie chcą. Z nimi będzie ciężko. Więc trzeba uważać, jak się rzuca, bo oni często nasze kosze mogą przerzucać. Tu opłacałoby się wsady właśnie robić. Albo ich skasować i jak leżą wtedy rzucać, bo tak to mogą przyłapać nas rzut i jeszcze nam trafić. Do kosza nam, a nie, że nam punkty. Bo było to dobrze. No i widzicie, i pojawił się tu. Zaraz kolejny się pojawi i może dobić. Bo nawet nie musiał. Wpadły dwa kosze. A ja się dziwnie odbija. I trzeci też musiał wpaść. Jeszcze sobie piłkę przejęli. Biegnij tam, biegnij i rzucaj. No bo dobrym sposobem jest zrobić moc, tylko trzeba wiedzieć, jak ją zrobić dobrze, żeby wyszło za każdym razem. Coś moja celność szwankuje. Więc zrobię wsady, aż kosz nie odpadnie. Już odpadł. Nie wiem, po co robię wsad jak ten, jak nie ma kosza. Ale jest zawieszony z powrotem. Prawie już trafiliśmy. Na razie chyba z nimi przegrywamy. Właśnie nie wiem, czego mi tą końcówkę obrazu ucięło. Jest, trafiliśmy. Leję ich tam z boku, to jest dobrze. Tylko żeby się... O, już się teleportnął. Ja jeszcze nas skasowali tym swoim tańcem. Z łapami w górze i nogą w górze. I przejął piłkę i rzuca on. I jeszcze trafił. Dobra, dobra, dostał z buta i teraz tylko trafić, rzucić.
No jeden wpadł. O, udało się. Teraz nawet dwa wpadły. Jeszcze ich klepiemy. 15 sekund do końca. Teraz 8. Akcja się dalej toczy. Tyle połowy. I kolejne 3 minuty starcia. Nie musiał sobie trafić, musiał. Lepiej to raz ich uderzyć, bo wtedy coś tam sapią i tak się rzucają i nie atakują nas. A jak ich czasami tak położymy na ziemi, to wstają z kolanka czy z czegoś tam i nas atakują. O, dostałem z dynki. W Zidana się bawią. Znowu z dynki. A on teraz dostał z kolanka. W tym parcie nagram jeszcze tą końcówkę tego meczu i następny mecz już będzie w kolejnym parcie, bo to już 20 minut toczy się gra, to jest trochę. A jak są za długie filmiki, to często ludzie nie chcą oglądać, bo im się nie chce tracić czasu. Trafił, udało się. Zresztą też będzie za duży rozmiar na YouTube już niedługo. Jak dla mnie, bo długo, długo się strasznie zrzuca. Czym większy ten rozmiar, tym więcej trzeba czekać, aż się zrzuci na YouTube. Więc zapraszam do oglądania kolejnych partów. No udało się trafić. Ale starają się wygrać, starają się. Nie poddają się. Dobra, dawaj mu z kolanka i jedziemy. No rzucaj, ja nie podskakuję jak debil i tylko nic nie robię. Złap go, złap go. Ale nam teraz trafili tych koszy. Udało się.
30 sekund jeszcze do końca. Oni w rewanżu będą gorsi, jak się z nimi będzie grało. Wtedy co chwilę będą się teleportować. I nas bić. Teraz to jakby jeszcze nie rozgrzani. Ale zadyma pod koszem. Piłka niczyja. Ale już ją przejęli. Jeszcze musiał trafić w tych ostatnich sekundach ten kosz. Ale wygraliśmy znowu tylko 59 do 47. Dobra, na razie kończę, pokażę resztę w następnym parcie.